Hej, witajcie. <clears throat> Z tej strony Yuki i witam Was <clears throat> w komentowaniu. Bodajże Trom Trom. Tak. I wybrałam już filmik i jak coś, to będę go oglądać, a potem w KineMasterze dokleję kilka rzeczy. Czyli moje komentowanie, bo jeżeli komentuję tak, jak teraz się przywitałam, to po prostu jest to trochę za cicho. I niektóre rzeczy będą doklejone, a niektóre będą po prostu tak nagrane normalnie. A więc zaczynajmy.
Młodsze siostry potrafią być takie denerwujące.
Prawda.
Dlaczego nie mogę cię wyciszyć?
Sama mam młodszą kuzynkę i bardzo wnerwia, jakby była siostrą.
W lodówce została tylko jedna kiełbaska. Ciekawe, kto ją dostanie. Wiek i doświadczenie przeważają i starsza siostra dostaje kiełbaskę.
No na pół przekrójcie!
Ale oczywiście podzieli się swoim trofeum. Przekrój kiełbaskę na pół. Weź patyczki do szaszłyków i dwa kawałki sera.
Brawo.
Wbij kawałek kiełbaski i sera na szaszłyk. Zrób to samo z drugą częścią kiełbaski. W efekcie powstały mini szaszłyki. Teraz będzie Ci potrzebne mleko, jajko i mąka. Wbij jajko do mąki.
A ile tej mąki?
Dodaj mleko i wymieszaj.
Ile?
Zanurz szaszłyki w miksturze.
To nie mikstura.
I obtocz je w bułce tartej. Wylej trochę oleju roślinnego na patelnię. Im więcej oleju, tym lepszy będzie efekt.
Tylko żeby ta patelnia nie była mokra.
Podsmaż kiełbaski na gorącym oleju. Kiedy jedna strona będzie brązowa, przewróć je na drugą stronę widelcem. Wysoka temperatura sprawia, że ser w środku topnieje, a na wierzchu robi się chrupiąca panierka.
Nie zawsze.
Będą pyszne!
Zresztą nie trzeba robić brązowych, można robić złote albo ciemniejsze.
Młodsze siostry zawsze biorą rzeczy bez pozwolenia, ale czasem robią tak nieumyślnie. Na przykład dzisiaj twoja siostra przez pomyłkę zabrała dwie pary. Chyba wszystko mam, oprócz kluczy. To się zdarza cały czas. Musimy coś z tym zrobić. Wydrukuj dwa zdjęcia, jedno twoje i drugie twojej siostry. Weź taką formę, przytnij zdjęcie, aby było tego samego rozmiaru co foremka. Włóż je do środka. Weź żywicę. Pokryj nią górną część zdjęcia. Użyj serduszek do dekoracji.
Żywice?
Posyp żywicę błyskotkami. Przyciśnij je wykałaczką.
Przyozdób bryloczek brokatem.
To brzydko wygląda. To zdjęcie.
Kiedy żywica zastygnie, wyciągnij ją z formy. Zrób dziurkę dłutem. Włóż łańcuszek. Zrób taki sam bryloczek dla siebie. Wygląda fajnie i teraz jest oczywiste, do kogo należą klucze. Szukała całą torbę, ale nie mogła znaleźć swoich kluczy. Przepraszam. Wozę. Teraz mają nową twarz, której nie pomylisz z żadną inną.
Nieprawda, możesz mieć siostrę bliźniaczkę.
Jedna z sióstr idzie na randkę. Trochę za szybko zaczęłaś się malować. Skończyłaś już lekcję? Nie ma mowy, nie będzie żadnych randek, dopóki nie skończysz 10. rozdziału. Ale siostra ma świetny plan na takie sytuacje. Poczekaj, chcę ci pokazać coś ciekawego. Siostra wybiega za drzwi i wkłada jajko we framugę. Masz, potrzymaj je. Więc co to za sztuczka? Powiedziałam, że to sztuczka? Żartowałam, to kawał. Teraz nie możesz trzymać mnie w domu, bo musisz trzymać jajko. Nie tęsknij za mną za mocno. Już jestem spóźniona. Siedzę sobie tutaj, nikomu nie przeszkadzam i przeglądam Instagram.
Wystarczy, żebyś to jajko na sam dół dała.
Ale moja siostra pojawia się z długimi skarpetami i psuje mi humor.
<clears throat>
Co ty sobie myślałaś? To wygląda fatalnie.
Nieprawda, niektóre są fajne.
Poza tym noszenie takich długich skarpet skraca ci nogi. Zobacz, co możemy zrobić. Odwiąż i zdejmij trampki. Ściągnij skarpetkę w dół i naciągnij palce. Włóż je pod stopę. Załóż z powrotem trampki.
Przecież to niewygodne jest.
Od razu lepiej. Wygląda dużo ładniej. Pogaduchy o chłopakach to ulubione hobby dziewczyn.
Hobby?
Wow, zobacz, jaki jest przystojny. Tylko że nasza relacja zmierza donikąd.
Nieprawda, ja mam inne hobby.
Jest taki nieśmiały, nawet się jeszcze nie przytuliliśmy. Nie martw się, młodsza siostra ci pomoże. Ciekawe, co tam kombinuje. Nadchodzi przystojniak. Hej, dobrze cię widzieć. Randka jest trochę niezręczna, dopóki siostra nie zaczyna swojej interwencji. Udaje, że spada jej torebka i popycha siostrę prosto w jego ramiona. Ups, przepraszam, taka ze mnie niezdara. Wygląda na to, że przełamali lody, zbliżyli się do siebie, a nawet się dotknęli. Misja zakończona powodzeniem. Jedna z sióstr chce zrobić sobie niezwykłe selfie w drzwiach. Czekaj, ja też chcę takie. Sorry, ale te drzwi są za małe na nas obie.
To idź do jakichś innych.
Ej, przesuń się. Nie, ja tu byłam pierwsza. Siostry nie mogą zadecydować, więc wymyślają coś innego. Jedna z dziewczyn siada na podłodze i kładzie nogi na framudze. Druga siostra siada na ławeczce z nóg jej siostry. W ten sposób dla każdej wystarczy miejsca, a ich selfie będą bardzo oryginalne.
Kiedy masz siostrę, nie sposób być samą.
Źle to wyglądało.
Co znowu? Nowy koleś? No dobra, pokaż mi jego zdjęcie. Nie, nie sądzę, żeby do ciebie pasował. Jesteś od niego fajniejsza. Założę się, że mi zazdrościsz. Okej, przetestujmy go. Weź torebkę, a ja przebiorę się za złodzieja. Plan jest taki. Ja schowam się w krzakach, a ty udawaj, że mnie nie znasz. Siostra spokojnie spaceruje z chłopakiem, gdy nagle złodziej wyskakuje na drogę. Siostra straszy chłopaka, chwyta torebkę i ucieka. Tak właśnie traci się torebkę i faceta w sekundę. Gdzie jesteś? Chłopak straszył, że wspiął się na drzewo i nadal trzęsie się jak myszka. Zdecydowanie oblał nasz test z wytrwałości. Nie jesteś moim księciem z bajki. Na razie, tchórzu. Arbuz latem to raj.
Nieprawda. Wolę inne rzeczy.
Moja siostra też chce zjeść arbuza. Jasne, arbuz jest idealny w upalny dzień. Już skończyłam mój kawałek. Ale chcę dokładkę.
Czemu łyżeczką arbuza żarłaś?
Oto jak podkraść arbuza z talerza siostry. Wyciągnij soczysty miąższ łyżeczką. Z góry arbuz wygląda na nietknięty. Pycha! Twoja siostra wraca. Jak mój deser przetrwał w twojej obecności? Wow, mamy w domu robaki jedzące arbuzy? Czy to ty? Oczywiście, że nie. Dlaczego tak myślisz? Widzę po twoich oczach, że to twoja sprawka. Już ja ci pokażę. Jedna z dziewczyn przegląda się w lustrze.
Boże, biją się o arbuza.
Myślę, że ta mała czarna świetnie na mnie wygląda. Ale moja siostra ma jakiś problem, jak zwykle. W sukience. Weź te dżinsy i przebierz się. Od razu lepiej. Teraz możesz iść. Siostra wychodzi za drzwi i czarna bluzka z powrotem zamienia się w sukienkę jednym szybkim ruchem. Zdejmij dżinsy. Gdzie mam je położyć? Może zrobię z nich biustonosz push-up? Nie, to zły pomysł. Ale możesz zrobić z nich bolerko. Włóż ręce w nogawki. Gotowe! Wygląda bardzo stylowo. Moja siostra uwielbia gadać na Skype'ie. Chcę zobaczyć, z kim rozmawia. Ale nikomu nie pozwala patrzeć.
Mam plan spojrzeć w jej telefon. Najpierw musisz odwrócić uwagę siostry czymś ważnym. Poznałaś już naszego nowego sąsiada? Jest taki przystojny, musisz go zobaczyć. A kiedy siostra szuka nieistniejącego sąsiada, zamień się w nią. Weź stylowy kapelusz, ciemne okulary i wyciągnij trochę włosów spod kapelusza. Na pierwszy rzut oka wyglądacie tak samo. I jeśli jej przyjaciel zacznie coś podejrzewać, oto kolejny lifehack. Pomaż aparat błyszczykiem. Obraz robi się niewyraźny i możesz nawet zdjąć okulary. Teraz możesz zaspokoić swoją ciekawość i dowiedzieć się, z kim siostra gada przez cały dzień. Tylko nie daj się złapać. Idzie moja siostra z przekąską. Co tam masz? Pączki z dziurką? Ale siostra ewidentnie nie chce się podzielić. Nawet nie myśl o zjedzeniu ostatniego pączka.
Kup se nowego albo przekrójcie go na pół.
Siostra bierze włos z głowy i kładzie go na talerzu. Włochaty pączek wcale nie jest apetyczny. Poczucie obrzydzenia ratuje sprawę, a mój pączek jest bezpieczny. Moje własne włosy nie zrujnują mojego apetytu. Mój skarb.
Wystarczy ściągnąć te włosy z pączka i tyle.
Co powiesz na spłatanie siostrze figla i zamianę jej mydła na coś ciekawszego?
No na co?
Siostra poszła umyć ręce, ale nie ma zielonego pojęcia, co się za chwilę wydarzy. O, rany, skąd ta cała krew? Przecież nic mi się nie stało w ręce. Chyba mydło doznało śmiertelnej rany. Leci mu krew. To znowu sprawka mojej siostry. Ledwo zmyłam farbę.
O Boże święty.
Kiedy starszej siostry nie ma w pokoju, czas pożyczyć jej kosmetyki. Mam nadzieję, że nie zauważy, że opróżniłam jej trochę butelkę perfum. Tylko kilka kropel. Pięknie pachnie. Nadchodzi moja siostra. Pomaluję sobie tylko usta i nałożę sobie krople ulubionych perfum na nadgarstki. Co? Ta butelka jest zupełnie pusta. Przecież prawie wcale ich nie używam. Oj, siostrzyczko, przygotuj się. Potrzebna ci będzie tarka i czosnek. Obierz czosnek i zetrzyj go na tarce.
O nie.
Dodaj wodę.
Nie.
Dobrze wymieszaj i zbierz płyn pipetką.
To jest zbyt okrutne.
Wlej wodę czosnkową do buteleczki perfum. Połóż ją z powrotem na miejsce. Siostra myśli, że na półce stoją nowe perfumy. Wow, znowu kupiła moje ulubione perfumy. Nie mogę się im oprzeć. Fuj, skąd ten zapach czosnku?
Czosnek jest bardzo dobry.
Teraz ma dwa pytania. Co to za dziwne czosnkowe perfumy i jak się ich pozbyć? Podobały Ci się nasze pomysły dla sióstr, więc podziel się tym filmikiem z przyjaciółmi i daj nam znać poniżej, który
Nie. Zdecydowanie mi się to nie podobało.
No, to było koszmarne. No cóż, myślę, że to na tyle. Jeżeli będziecie chcieli, to nagram jutro albo jeszcze dzisiaj coś, chociaż wątpię, żebym dzisiaj coś nagrywała. Nie wiem, może popracuję nad zakończeniem do Smoka Złotej Krwi, bo to, które mam w KineMasterze, jest ohydne i nie ma w ogóle sensu. Chciałam je wstawiać, ale stwierdziłam, że jednak nie. A więc to by było na tyle. No, cześć!